Życie i nauka mistrzów Dalekiego Wschodu. Kiedy zebrani odeszli, towarzysze i ja pozostaliśmy niezdolni do opuszczenia miejsca, gdzie byliśmy świadkami takiej przemiany. Żadne słowa nie odmalują naszych uczuć i wielkiej podniosłości tych ostatnich godzin. Słowa wszyscy dla jednego, jeden dla wszystkich płonęły tak jasno, jak w chwili, gdy się ukazały. Nie rozmawialiśmy, bo nie mogliśmy wypowiedzieć nawet słowa. Chociaż byliśmy w tym samym miejscu aż do świtu, nie mieliśmy poczucia zamknięcia w sali. Ciała nasze zdawały się promieniować jasnym światłem i dokądkolwiek szliśmy, nie czuliśmy ograniczających nas ścian, chociaż przed naszym przybyciem byliśmy w pomieszczeniu wykutym w skale. Zdawało się, że nie ma podłogi pod naszymi stopami, a jednak mogliśmy się poruszać we wszystkich kierunkach. Nie można znaleźć słów zdolnych opisać nasze myśli i doznania. Wychodziliśmy poza granice sali i skały, nie czując żadnej przeszkody. Nasza odzież i wszystko dookoła zdawało się promieniować czystym, białym światłem. Nawet po wschodzie jego blask wydawał się jaśniejszy od słońca. Mieliśmy wrażenie, że znajdujemy się w wielkiej sferze światła i mogliśmy patrzeć poprzez ten kryształowy blask oraz widzieć słońce ukazujące się w oddali, spowite we mgle. Wydawało się ono chłodne i niepociągające w porównaniu z miejscem, gdzie staliśmy, chociaż termometry wskazywały czterdzieści pięć stopni poniżej zera i okolica była pokryta śniegiem skrzącym się w słonecznym świetle porannym. W miejscu, gdzie byliśmy, odczuwało się niewypowiedziane ciepło, spokój i piękno. Był to jeden z tych przypadków, kiedy myśli stają się niewyrażalne. Przebywaliśmy tam jeszcze kolejne trzy doby i nie myśleliśmy wcale o spoczynku czy posiłku.
Nie było w nas ani śladu zmęczenia, ni znużenia. Straciliśmy rachubę czasu, mniemając, iż trwało to chwilę. Mieliśmy jednakże świadomość obecności każdego z nas oraz przemijania godzin. Nie było ani wschodu, ani zachodu słońca, tylko ciągle promienny dzień, nie mgliste marzenia, lecz w każdej chwili aktualna rzeczywistość. A jakiż widok przyszłości otwierał się przed nami. Horyzont sprawiał wrażenie przesuniętego w wieczności lub, jak wyraził to nasz kierownik, zdawał się rozszerzać w nieskończoność, w wieczne morze pulsującego życia. Niebywałe piękno tego doświadczenia polegało na tym, że doznawanie go było dostępne dla wszystkich, a nie dla nielicznych. Dla każdego. Czwartego dnia kierownik zaproponował, byśmy zeszli w dół, do sali kroniki, w celu podjęcia na nowo naszej pracy tłumaczeniowej. Lecz gdy tylko ruszyliśmy do wyjścia, natychmiast zjawiliśmy się wszyscy razem w tej właśnie sali. Z trudem mogę ci, czytelniku, wysłowić nasze zdziwienie i radość. Znajdowaliśmy się o dwa piętra niżej i przebyliśmy dwie kondygnacje, nie używając schodów i najmniejszego wysiłku oraz zupełnie nieświadomie. A przecież byliśmy w sali kroniki, gdzieśmy przedtem pracowali. Jarzyła się ona cały czas od światła. Było w niej ciepło i radośnie i mogliśmy się poruszać wszędzie bez najmniejszego wysiłku, dokądkolwiek tylko zapragnęliśmy. Gdy zdjęliśmy jedną z tablic i umieściliśmy ją w odpowiednim miejscu dla potrzeb odczytania, jej tekst i znaczenie zostały nam przetłumaczone w sposób doskonały. Gdy zaczęliśmy spisywać te przetłumaczone fragmenty, nagle cała strona rękopisu wypełniała się tekstem zapisanym naszym własnym charakterem pisma. Wszystko, co należało zrobić, to skompletować strony w formę rękopisu. W ten sam sposób kończyliśmy każdy kolejny rękopis.
O godzinie drugiej po południu skończyliśmy i ułożyliśmy dwanaście egzemplarzy, z których każdy liczył ponad czterysta stron i nie odczuwaliśmy najmniejszego zmęczenia przy tym przyjemnym zajęciu. Byliśmy tak przejęci, że nie zdawaliśmy sobie sprawy z obecności innych przybyłych do sali osób, dopóki kierownik nasz nie wypowiedział pozdrowienia. Wszyscy podnieśliśmy oczy i ujrzeliśmy Jezusa, Emila, naszą gospodynię i Chandersena, człowieka z kroniki, który obecnie był młody. Był tam również Baget i Rand i ktoś obcy, kogo nam przedstawiono jako Ram Chan Racha. Jak później się zorientowaliśmy, nazywano go potocznie But Rach. Stół uprzątnięto i przygotowano do posiłku. Usiedliśmy i po kilku chwilach milczenia Jezus przemówił. Wszechmocna, wszechprzenikająca zasado Ojca, promieniująca wiecznie z naszego wnętrza na cały świat. Jesteś światłem życia, miłością i pięknem, które przeżywamy dzisiaj i zawsze, kiedy tylko zapragniemy. Skłaniamy głowy przed Twym ołtarzem, na którym płonie nieśmiertelny ogień doskonałej miłości, harmonii, prawdziwej mądrości, bezgranicznego oddania i czystej pokory. To święte światło świeci zawsze, niczym nie przyćmione, z wnętrza dusz tych, którzy teraz zebrani są u ołtarza prawdziwego ojcostwa, synostwa i oddanego braterstwa. To boskie światło ciągle promieniuje od tych bliskich i drogich na świat do najodleglejszych miejsc, tak aby wszyscy mogli je ujrzeć i odczuć jego niegasnącą i niczym nieprzyćmioną miłość. Promienie tego wszechprzenikającego blasku, piękna i czystości świecą poprzez wrażliwe dusze i serca tych, którzy zebrali się tu u Twego ołtarza.
Jesteśmy teraz świadomi tych wszechogarniających promieni miłości i odsyłamy je ku innym, a one przeobrażają i jednoczą cały ród ludzki. To prawdziwego i czystego Chrystusa Bożego, promieniującego z każdego i ze wszystkich, witamy, stając z Nim twarzą w twarz, równi w obliczu Boga. Tak oto znowu witamy Boga Ojca wewnętrznego, promieniującego na zewnątrz. Po słowach Jezusa wszyscy powstali, by powrócić do sali, w której poprzednio przeżywaliśmy nasze doznanie. Ruszywszy ku drzwiom, zrozumieliśmy, że już tam jesteśmy. Tym razem mieliśmy świadomość, że się poruszamy, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy z przyczyny, która nas przeniosła. Zaledwie wyraziliśmy życzenie, a już byliśmy w górnym pomieszczeniu. Choć całą budowlę zaległy już od dawna cienie wieczoru, droga nasza była doskonale oświetlona i wszystko jaśniało bogatym pięknem, jak w chwili, gdyśmy wychodzili. Czytelnik przypomni sobie, że w sali, którą opuszczaliśmy, Chandersen powrócił niegdyś do nas, przywołany ze stanu, który uważaliśmy za śmierć. Dla nas sala ta była sanktuarium i zdawała się promieniować wszystkimi możliwościami. Była miejscem uświęconym, w którym my sami czuliśmy się zdolni do większych dzieł niż zwykli śmiertelnicy, za jakich uważaliśmy się przedtem. Od tego czasu aż do piętnastego kwietnia, czyli dnia naszego odjazdu, nie było ani chwili, abyśmy się tam nie spotkali, przynajmniej na godzinę. Przez ten czas ściany sali ani razu nie odzyskały wyglądu twardej skały. Wydawało się, jakbyśmy zawsze mogli patrzeć przez te ściany na nieskończoną przestrzeń. To w tym właśnie miejscu ograniczające nasze umysły więzy zniknęły. I to tu otworzył się dla nas wielki obraz przyszłości. Spalding Bird T. Życie i nauka mistrzów Dalekiego Wschodu. Fragment, tom trzeci, strona dwieście piętnaście dwieście dwadzieścia.
To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska. Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.